Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Dzień dobry, wspaniałe dzieci z przedszkola Kubusia Puchatka. Zapewne wiecie, że 95 lat temu została wydana książka o niesfornym misiu Kubusiu, Kubusiu Puchatku i jego przyjaciołach ze Stumilowego Lasu. Doskonale też wiecie, bo też często mnie tutaj w starostwie powiatowym odwiedzacie, że moja praca na co dzień jest bardzo odpowiedzialna i poważna. Ale my, dorośli, czasem chcemy przenieść się w taki świat radości i zabawy właśnie z wami dziećmi. Pozwólcie więc, że dzisiaj w towarzystwie Kubusia Puchatka, dokładnie, i kogo?
Przyjaciel.
Przyjaciel, a jaki ty jesteś przyjaciel? Kła?
Połóż.
No właśnie, naszego przyjaciela Kłapouszka. Przeczytam wam opowiadanie właśnie z książeczki Złotej Księgi Bajek, jak nasz Kubuś Puchatek niecierpliwie czekał na moment swojego przyjęcia urodzinowego. Chcecie?
Tak.
A wy? Tego ranka Kubusia obudziły słodkie myśli o torcie, prezentach i balonach. Nie każdego dnia miś miał takie tortowo-balonowe myśli, ale właśnie dziś wypadały jego urodziny. Dlatego też przyjaciele obiecali wyprawić mu przyjęcie urodzinowe. Moje urodzinowe przyjęcie, rozmyślał uszczęśliwiony. Już nie mogę się doczekać. Włożył kapcie i podreptał zobaczyć, która godzina. Czy to aby nie czas na moje urodzinowe przyjęcie? Zapytał Kubuś z nadzieją, ale jego budzik milczał. Mała wskazówka zatrzymała się na ósemce, a duża na dwunastce. To pora śniadania, szybko się pocieszył. Bardzo przyjemna pora. Wytoczył więc ze spiżarki 3 baryłeczki miodu. Nim skończę, akurat będzie czas na urodzinową ucztę. Pomyślał z zadowoleniem i ochoczo wziął się do jedzenia. Ale kiedy wylizywał już ostatnią kropelkę miodu z dna ostatniej baryłeczki, do wielkiego przyjęcia było wciąż bardzo daleko. Kubuś zajął się więc poranną gimnastyką. Zrobił swoje ćwiczenia raz i drugi, a niewiele go to zbliżyło do urodzinowych uroczystości. Chyba wpadnę do królika. Zobaczę, jak idą przygotowania, postanowił i podreptał.
Robi się, stwierdził królik krótko, stojąc w drzwiach i zasłaniając misiowi cały widok. Przyjęcie będzie gotowe pod wieczór. Czy mogę rzucić okiem na mój torcik? Zapytał nieśmiałym głosem Kubuś, próbując dojrzeć z nadramienia królika. Nic z tego, uciął rozmowę królik. Wieczorem. Kubuś westchnął. Do wieczora było jeszcze bardzo, bardzo daleko, a ten poranek ciągnął się i ciągnął w nieskończoność, jak żaden inny. Miś przysiadł na swojej ulubionej skałce nad brzegiem strumyka. Patrzył, jak woda płynie z wesołym pluskiem. Pewnie śpieszy się na przyjęcie urodzinowe, pomyślał i znowu westchnął. Prosiaczku, czy mogę zobaczyć ten prezent? Czas oczekiwania najlepiej spędzić w miłym towarzystwie, pomyślał Kubuś i już po chwili pukał do drzwi prosiaczka. Ze środka dobiegał obiecujący szelest papieru. Prosiaczku, czy ty przypadkiem nie pakujesz prezentu dla mnie? Zawołał miś. Nie wchodź! Krzyknął prosiaczek. Czym prędzej zawiązał kokardę na urodzinowym prezencie i wsunął go do szafy. Już możesz wejść, zaprosił Kubusia do środka. Prosiaczku, czy mogę zobaczyć prezent? Jak myślisz, co będziemy robić na przyjęciu? Jak sądzisz, czy królik przystroi mój torcik różowymi różyczkami? Jak myślisz, prosiaczku, ile czasu potrwa przyjęcie? Kubuś wyrzucił z siebie wszystkie pytania jednym tchem, a następnie usadowił się wygodnie w prosiaczkowym fotelu. Jak to dobrze mieć z kim porozmawiać o tych wszystkich rzeczach, odetchnął z ulgą. Wtedy czas mija prawie niepostrzeżenie, prawda, prosiaczku? Prosiaczek właśnie otworzył buzię, wahając się, na które z tych pytań odpowiedzieć najpierw, kiedy do drzwi zapukali tygrys z maleństwem. Pora obiadu, zawołał tygrys. Prosiaczek spojrzał na zegar. Obie wskazówki, duża i mała, wskazywały 12:00. Obiad, powtórzył radośnie Kubuś. To o wiele bliżej wieczoru niż śniadanie, prawda? To jest właśnie teraz, powiedział z naciskiem tygrys, który z pustym żołądkiem nie lubił się głowić, co jest bliżej z czego. Pora obiadowa to jedna z moich ulubionych pór dnia, cieszył się miś, nakrywając do stołu wraz z tygrysem i maleństwem. A kiedy wylizał do czysta ostatnią baryłeczkę miodu, westchnął uszczęśliwiony. Czuję się tak, jakby przyjęcie się już rozpoczęło.
Skądże znowu, zaprotestował tygrys. Na przyjęciu są serpentyny i konfetti, i papierowe kapelusiki, i lody, i... Kubuś już sobie wyobraził te wszystkie rzeczy. Chyba najwyższy czas zacząć przyjęcie, powiedział z nadzieją. Ojej, jeszcze nie, przestraszył się prosiaczek. Obiecałem pomóc królikowi w dekorowaniu pokoju. Ja też, tygrys kiwnął głową. I ja też, zawołało maleństwo. Prosiaczek, tygrys i maleństwo czym prędzej pobiegli do królika. Kubuś tymczasem zabrał się do zmywania po obiedzie. Nim skończę, przyjdzie wieczór i zacznie się zabawa, cieszył się. Ale kiedy wycierał ostatnią kropelkę wody z ostatniego talerza, do wieczora było jeszcze bardzo daleko. Ciężko tak czekać i czekać. Pójdę zapytać Krzysia, może on coś na to poradzi. Dlaczego tak długo trzeba czekać na własne przyjęcie urodzinowe? Zapytał Krzysia od progu. To się tylko tak wydaje, Kubusiu, pocieszył go Krzyś. Kiedy się na coś bardzo czeka, najlepiej wtedy oddać się swojemu ulubionemu zajęciu. A co jest ulubionym zajęciem misiów? Zapytał Kubuś z nadzieją, że Krzyś mu podpowie. Wiesz, właśnie czytam świetną książkę o misiu piracie, który szuka zakopanego skarbu. Poczytać ci? Naprawdę chcesz? Ucieszył się Kubuś. Usadowił się więc wygodnie pod cienistym drzewem i Krzyś zaczął czytać. Doszli właśnie do zdania: miejsce skarbu zaznaczone było krzyżykiem. Kiedy Krzyś spojrzał na zegarek, mała wskazówka zatrzymała się na piątce, a duża wskazówka na dwunastce. Kolacja, ogłosił Krzyś. Czy to znaczy, że już czas na moje przyjęcie urodzinowe? Zapytał Kubuś. Krzyś wyjął ze skrytki prezent dla misia i ruszył do domu królika. Chodźmy, Kubusiu, powiedział. Torcik i prezenty i baloniki. Już czas, już czas, podśpiewywał miś przez całą drogę. Pierwszy też stanął na progu. Królik otworzył drzwi na ścieżce i zawołał. Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin. A w środku czekał na Kubusia najwspanialszy urodzinowy tort, właśnie przystrojony różowymi różyczkami, i baryłeczki miodu ubrane w krepinę, i cały pęk różnokolorowych baloników, i serpentyny, i przyjaciele w kapelusikach.
Kubusiu, najlepsze życzenia w dniu urodzin. Och, zawołał miś, pora zabawy, to moja ulubiona pora. Potem Kubuś uściskał swoich kochanych przyjaciół, Prosiaczka i Krzysia, i powiedział, że dzięki wam udało się doczekać mojego wspaniałego przyjęcia urodzinowego. Mam nadzieję, że wam się podobało. Moi drodzy, ale to dzisiejsze święto nie jest jedynym świętem, bo również w tym dniu świętują nasi wspaniali nauczyciele, wasze panie, pani dyrektor, wszyscy pracownicy oświaty. Dlatego pozwólcie, bo myślę, że wy już to dawno zrobiliście, że złożę życzenia również wszystkim waszym paniom i panom z okazji ich święta. Za ich pracę, za ich trud, za ich poświęcenie, za ich serce, które każdego dnia wam oddają i otwierają. Bardzo wam za to dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Ale moi przyjaciele, którzy dzisiaj tutaj są ze mną, Kubuś Puchatek, Nikoś i Kłapouchy Lidzia. Chociaż dzisiaj wyjątkowo Kłapouchy coś jest ruchliwy, bo on z reguły jest bardzo powolny. Chcielibyśmy z wami świętować, a jak świętowanie to i...
Tort.
No właśnie, tort. Dlatego mamy dla was niespodziankę. Odwróćcie proszę główki w stronę drzwi i to, co w tej chwili zobaczyliście, jest właśnie dla was. My bardzo dziękujemy, że zaprosiliście nas do wspólnego świętowania. Dziękuję bardzo pani dyrektor i pani Ani. Jest nam niezmiernie miło ten dzień uczcić razem z wami. Dlatego życzymy wam wszystkiego dobrego. Bawcie się i świętujcie. Machamy? <laughs> Co? Podoba się? Podoba się. Ojeju, jeju, jeju, gdzieś mi się to schowało.
100 lat,
A, i dla ciebie.
Niech żyje, żyje nam.
Proszę bardzo.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.